Ja jestem Hania, a to jest HiTalk i dzisiejszym moim gościem jest Julita, czyli zwyciężczyni, jedna z dwóch zwycięzców programu Twoje 5 minut, edycja druga. Julita, niesamowicie się cieszę, że u mnie jesteś, ale zanim przejdziemy do rozmowy, mam do ciebie parę pytań. Mam nadzieję, że łatwych, ale że jednak wpadniesz do zapadni z kulkami.
Siedzenie tutaj jest bardzo stresujące, już chcę po prostu odpowiedzieć na te pytania, bo jak sobie wyobrażam, że to ma się, wiesz, zaraz załamać i mam wpaść, to się stresuję.
Tak.
Więc zaczynajmy.
Jest strach. Przechodzimy do odpowiadasz albo wpadasz. Okej, mam do ciebie pierwsze pytanie. Myślę, że będziesz znała odpowiedź na nie. Jaki kolor nie występuje w kolekcji eyelinerów GENZIE? Odpowiedź A. Żółty. Odpowiedź B. Zielony. Czy odpowiedź C. Fioletowy?
Odpowiedź C definitywnie fioletowy. Tak.
Dobra odpowiedź.
Wszystkie inne występują, także fioletowy.
Dobra odpowiedź, doskonale. Lecimy do drugiego pytania. Jaką nazwę nosi marka biżuterii Julki Kostery?
No nawet mogę bez tego, bez podpowiedzi i to jest marka BUU, czy coś takiego.
Tak?
Tak się to chyba mówi.
Kubana! Dobrze, dobra odpowiedź. Bardzo dobrze.
Przepraszam, Julka, jeżeli pomyliłam nazwę, jeżeli źle wypowiedziałam, ale chyba BUU się to tak mówi dokładnie.
Biuju. Tak, ja nawet ćwiczyłam wymowę tego przed programem i nie poszło mi tak dobrze jak tobie.
<laughs> Fajnie.
<laughs> Ile subskrypcji brakuje Frizowi do 5 milionów? Odpowiedź A. Około 200 tysięcy. Odpowiedź B. Około 250 tysięcy. Czy odpowiedź C. 300 tysięcy?
Wydaje mi się, że ma 4,71 miliona, czyli by wychodziło, że 300, ale nie jestem pewna i się zestresowałam teraz.
A masz tak jeszcze z 10 sekund na zastanowienie się.
Dobra, definitywnie, bo już nie zmieniam.
Definitywnie 3. <laughs> To było takie z zaskoczenia. <laughs>
Nie mogę stąd wyjść!
A każdy tak mówi, dlatego ja cię tu zostawiam i sama sobie podpowiadam na pytanie. Nie no, żartuję, już ci daję drabinę. <laughs> Słuchaj, Julita, ja się bardzo, bardzo cieszę, że po tych kilku latach, jak się znamy, mogę cię w ogóle gościć u mnie na kanapie jako pełnoprawnego członka GENZIE, słuchaj.
Ja się też strasznie cieszę. Troszkę się stresuję, bo to jest pierwszy taki format dla mnie, ale mam nadzieję, że dam sobie radę i będzie fajnie.
Cieszę się bardzo, że jestem pierwsza, która przeprowadzi w ogóle wywiad z jednym ze zwycięzców Twoje 5 minut. Jest już tydzień po finale, emocje trochę ochłonęły, więc myślę, że na spokojnie mogę cię przepytać, co tam się w programie działo. Ale zanim do tego przejdziemy, chciałabym się zapytać w ogóle o twoją przeszłość, bo myślę, że widzowie w sumie nie wiedzą, czym ty się zajmowałaś przed programem.
Tak, nie było też takiej okazji, żebym w ogóle mogła coś bardziej opowiedzieć o sobie. To jest bardzo fajnie, że po finale już trafiłam do tego programu i mogę coś więcej o sobie powiedzieć.
Mhm. Tak.
Więc ja ogólnie jestem już osobą po studiach, jako chyba jedyna osoba swoje 5 minut mam już to za sobą, także fajnie, że mogę się poświęcić w 100% jakby projektowi, który będziemy teraz realizować.
Mhm. Zazdro. Mhm.
Ja skończyłam kosmetologię, ale też studiowałam wizaż i stylizację, także tak bardziej z takimi kreatywnymi rzeczami miałam do czynienia. Zajmowałam się też makijażem, prowadziłam Instagrama makijażowego, tam właśnie sobie tak działałam, robiłam jakieś szalone, szalone, crazy makijaże.
Mhm. No właśnie, bo Już widać było u ciebie te zadatki na influencerkę wcześniej, przed programem. No, wiem z doświadczenia, bo poznałyśmy się te parę lat temu na pewnych eventach. No i tutaj mam do ciebie pytanie, skąd w ogóle wziął się u ciebie taki ryk, że ej, a może pójdę w influencerstwo?
Wiesz co, to jest w ogóle tak, że mnie zawsze ciągnęło, żeby nie pracować w normalnej pracy, żeby nie robić po prostu czegoś nudnego, powiedzmy.
Mhm.
Zawsze chciałam coś bardziej kreatywnego robić, zawsze sobie coś rysowałam, tutaj malowałam obrazy. Zaczęła się wtedy pandemia i mi się strasznie nudziło, wtedy miałam studia zdalne, to już mówię, w ogóle nie ma nic do roboty.
Mhm.
I poszłam jakby już w stronę stricte makijażu i założyłam sobie po prostu konto makijażowe i jakoś się to tak rozrosło, że właśnie uczestniczyłam w eventach, gdzieś tam sobie działałam tak influencersko, ale bardzo amatorsko, tak na taką małą skalę.
Aha.
W sumie to wyszło w ogóle samoczynnie, jakby nie planowałam nigdy tego.
Mm. No dobra, ale co w ogóle skłoniło cię do tego, żebyś wzięła udział w programie Twoje 5 minut?
To jest fajna historia, bo ja w tym roku skończyłam studia. W lipcu dokładnie miałam obronę, skończyłam studia i to jest taki, wydaje mi się, bardzo stresujący czas ogólnie dla ludzi, bo często nie wiedzą, co mają robić dalej.
Mhm.
Te studia się wtedy już kończą, trzeba iść do pracy, jakby zacząć takie poważne, dorosłe życie. Pamiętam, że ja byłam w takim troszkę gorszym momencie w swoim życiu i mówię tak, kurde, w sensie, co mi w ogóle szkodzi spróbować?
Mhm.
Nawet jak się nikt do mnie nie odezwie, to jakby nic na tym nie stracę. Po prostu przyszedł dzień, że nagrałam sobie filmik zgłoszeniowy.
Mhm.
Tak się stało, że tutaj jestem.
A czego najbardziej się obawiałaś w ogóle, jak już wiedziałaś, że dostałaś się do programu?
Powiedziałam sobie, nie możesz odpaść w pierwszym odcinku, że jakby tak mnie stresowało to, że odpadnę w pierwszym odcinku, że pamiętam, jak właśnie był pierwszy odcinek i wypadłam z tego koła tak szybko, to wtedy dlatego też tam się popłakałam, pamiętam, tam były takie emocje, że mówię, kurczę, mówię, nie daruję sobie tego, że tak zrobiłam. A czego się bałam w programie? Wiesz co, ja jestem też z mniejszego miasta i ogólnie bałam się może takiego odbioru, czegoś takiego, że też wychodzę ze swojej strefy komfortu, że też poddaję się gdzieś tam ocenie osobom trzecim, że wszyscy ludzie patrzą na to, jak ktoś cię ocenia.
Mhm. Mm.
I to jest w sumie bardzo stresujące i w sumie tego się bałam bardzo, właśnie takiego, hej, co ludzie powiedzą, że jakby co powiedzą znajomi, co powiedzą przyjaciele, ale co powiedzą też ludzie, którzy mnie gdzieś tam kojarzą z miasta.
No rzeczywiście. A jak w ogóle sobie wyobrażałaś udział w programie? Czy wiesz, coś cię zaskoczyło?
Powiem Ci tak, zaskoczyłam się bardzo w ten pozytywny sposób. Nie wyobrażałam sobie też, że jest takie zaangażowanie z tej drugiej strony, czyli właśnie ze strony produkcji, ze strony Karola, Wujasa.
Mhm.
Gdzieś tam jak ich poznałam, to są naprawdę wspaniali ludzie i oni też jakby czuć to, że oni całe serce poświęcają temu, nie?
Mhm.
Że jak ktoś miał problem lub nie wiem, ktoś miał gorszy dzień, to oni właśnie starali się zawsze z nami albo rozmawiać, więc widać to poświęcenie, że jakby naprawdę cała ekipa, mówię też tutaj o produkcji, że wszyscy są tacy zaangażowani i wszyscy chcą dobrze po prostu dla nas.
Mhm. Takim najtrudniejszym zadaniem w Twoje 5 minut?
Wiesz co, Najtrudniejszym zadaniem w Twoje 5 minut wydaje mi się, że to był ostatni odcinek pierwszego etapu. To było występowanie na scenie.
Mhm.
Ja w ogóle się nie czuję w odgrywaniu takiej roli, wiesz, na scenie, takich scenicznych kwestiach, bo ja mam wrażenie, że ja nie umiem grać, że nie umiem jakby wcielać się też jakoś tak w rolę, tak bardziej na poważnie, albo być śmieszna na siłę, wchodząc w jakąś rolę.
Mhm.
Bardziej gdzieś tam sprawia mi przyjemność po prostu bycie sobą przed kamerą i to, co wychodzi po prostu naturalnie, to tak jest. A jak trzeba kogoś odgrywać jakąś rolę, tak jak ja wtedy miałam rolę Karola jeszcze, który siedział naprzeciwko nas, to już w ogóle byłam tak zestresowana.
Mhm. Jeszcze 100 ludzi na was patrzyło.
I jeszcze 100 ludzi, tak, my gdzieś tam mieliśmy mało czasu, żeby to wszystko ogarnąć sobie. To nie było jakoś bardzo zaplanowane, więc troszkę lecieliśmy na spontanie.
Ale myślę, że też ciężkie było zniesienie w ogóle tej presji diamentowego biletu, bo dostałaś ten bilet w drugim odcinku.
Tak, bardzo szybko.
Dokładnie, więc tak myślałam, że właśnie wspomnisz o tym.
Wiesz co, ja teraz opowiem też, jakie ja miałam odczucia w ogóle, jak dostałam ten diamentowy bilet, bo to było tak zrobione, że Karol wtedy do mnie powiedział, on, pamiętam, miał taką kamienną twarz, żeby właśnie wkręcić, że no, że to już ostatni raz na panelu, że już tam się z nimi nigdy nie zobaczę i tak dalej.
Mhm.
I ja mówię, kurczę, co ja takiego zrobiłam? Musiałam coś odwalić takiego, że oni mnie już od razu nawet nie idę do zagrożonych, tylko od razu mnie wywalają. Ciężko mi było też uwierzyć w siebie, że faktycznie gdzieś tam mogę się komuś spodobać, jakby też mój styl bycia i tak dalej.
Mhm.
Więc dla mnie to było ogromne zaskoczenie, że ja dostałam tak szybko diamentowy bilet, bo tak jak mówię, że ja nie miałam żadnych oczekiwań co do tego programu. Nie szłam tutaj wygrać, bo spodziewałam się, że będą dużo lepsze osoby i też są bardzo charyzmatyczne osoby, tak jak nawet widzieliśmy w finale, że każdy jest jakiś bardzo oryginalny na swój sposób. Więc ja nie miałam żadnych oczekiwań, a tutaj było takie zaskoczenie i później ciężkie było to znoszenie tej presji, że hej, dostałaś jednak diamentowy bilet, a tutaj chciałam bardzo dać pole do popisu innym ludziom do momentu, jak wiedziałam, że ja jestem bezpieczna.
Mhm.
I ja często się po prostu wycofywałam też, żeby inni ludzie, którzy wiedziałam, że mogą odpaść, żeby oni się bardziej mogli pokazać, a nie ja, bo ja wiem, że jestem bezpieczna. I to też może był poniekąd trochę błąd, bo gdzieś naprawdę się wycofałam wtedy.
Ja bym to nazwała syndrom Bartka Kubickiego, gdzie bycie faworytem sprawia, że na tobie jest taka presja, że zaczynasz wątpić w to, tak, wycofujesz się przez to.
Że się wycofywasz po prostu troszkę. Mhm.
A czy była jakaś taka sytuacja, która nie wydarzyła się na kamerach, nie weszła do odcinka, a tak ci się wbiła w pamięć?
Wiesz co, to jest też tak, że tych sytuacji jest ogólnie mnóstwo, bo to, co my widzimy na kamerach i też montaż i robi swoje, to jest tylko takie malutkie coś, co jest później wypuszczane do ludzi.
Mhm.
Spędzaliśmy każdy dzień razem, każdy wieczór razem. Fajnie sobie jakby gadaliśmy, później stresowaliśmy się razem, przeżywaliśmy później te panele.
Mhm.
Więc ciężko mi wybrać jedną sytuację, ale ja jestem fanką zdecydowanie Micha i Poli, którzy po prostu są takimi słodziakami też poza kamerami, że No wiele było takich fajnych sytuacji gdzieś tam właśnie, co...
Michu leci z podrywem mocno. <laughs>
Tak, gdzieś tam właśnie Michu robił takie fajne zaloty, powiem tak, zaloty do Poli.
Mhm. A odczuwałaś w programie, ktoś jest dla ciebie taką dużą konkurencją?
Jakby wiadomo, my byliśmy w programie, rywalizowaliśmy o to pierwsze miejsce, o tą wygraną. To było takie tempo nagrań, że my też bardzo się wspieraliśmy w tym wszystkim.
Mhm.
I ciężko mi powiedzieć, bo każdy jest zupełnie inny z nas.
Ale niemożliwe, że ze wszystkimi się dogadywałaś.
Nie, no bo oczywiście było tak, że były osoby, z którymi bardziej gdzieś tam się dogadywałam, osoby, z którymi mniej się dogadywałam, ale to jest jakby zawsze jasne przy takich grupach osób.
Mhm.
Nie da się też ze wszystkimi aż takiego vibe'u złapać. Na pewno były też takie sytuacje gdzieś tam, że sobie pomyślałam, kurczę, ona lub on jest mega dobry, nie? Że może być konkurencją.
Mhm.
Ten stres i to tempo pracy, które my mieliśmy też nałożone, zajmowaliśmy się bardziej tym, żeby zrobić ten content, więc wydaje mi się, że też taką zgraną grupę stworzyliśmy.
A jak się odnajdujesz w ogóle w nowej sytuacji, bo już wczoraj był opublikowany finał, teraz kiedy to nagrywamy, to wczoraj właśnie była publikacja finału.
Mhm.
Jak się odnajdujesz z tym, że oficjalnie możesz nazwać się zwycięzcą Twoje 5 minut 2?
Od nagrań minęło bardzo dużo czasu, a jakby faktycznie ten finał był publikowany dopiero co teraz przed chwilą. I do mnie nadal nie dotarło to. Jakby ja nadal nie jestem z tym zaprzyjaźniona, z tą informacją, powiedzmy. Bardzo mi jest też ciężko sobie to wyobrazić, że hej, faktycznie ja tutaj jestem. Ja byłam bardzo zaangażowanym widzem i każdy gdzieś tam, kto mnie zna, wiedział, że ja zawsze siadałam 17, Daily było GenZie, ja to oglądałam, każdy odcinek. Dla mnie jest to po prostu niesamowite uczucie. Jest to taki szok. Ja mam mega do was szacunek też właśnie za to, jaką pracę włożyliście, za to, jaki sukces osiągnęliście i dołączenie do takiej grupy osób, to jest...
Ale miło!
No, to jest dla mnie naprawdę takie, że budzi to strasznie respekt.
<laughs> Ja się cieszę, że będziemy mieli u siebie taką osobkę jak ty. A jak się w ogóle czułaś po emisji pierwszych odcinków?
Pamiętam, że my w ogóle wszyscy przed emisją pierwszego odcinka, kiedy było pokazane właśnie, że to powiedzmy my bierzemy udział, to było po prostu kosmos. To było nakręcanie się, że Jezu, wychodzi pierwszy odcinek, no bo my też tych odcinków wcześniej nie widzieliśmy. I my oglądaliśmy je tak samo jak widzowie, dopiero pierwszy raz, więc nie wiedzieliśmy, jak to wszystko wyjdzie, jak to będzie zmontowane.
Mhm. A jak czuliście się, ty głównie, bo jednak ty u mnie tutaj siedzisz na kanapie, jak ty się czułaś z tą opinią ludzi po prostu?
U mnie się to tak przeplatało. Ciężko jest się zderzyć z tą opinią tak pierwszy raz, że faktycznie gdzieś tam cały internet huczy o twoich popełnianych błędach. Fajnie, że też miałam okazję się już wiele nauczyć. Też już mnie gdzieś tam dotknęło jakiś tam większy hejt.
No właśnie, zmierzyłaś się już z niefajnymi opiniami, jak to zniosłaś?
Mhm. Bardzo mi pomógł Karol w tym, na pewno. On ze swojego też doświadczenia też bardzo dużo ze mną rozmawiał, poświęcił mi czasu i to mi też dużo, dużo pomogło. Też w ogóle cała ekipa, ciężko mi tutaj wymienić poszczególne osoby, bo naprawdę wszyscy byli gdzieś tam zaangażowani w to, że jak faktycznie coś się dzieje, to oni zawsze są i zawsze są w stanie mi pomóc. Więc to jest naprawdę bardzo miłe i tak jak mówię już kolejny raz, że to jest bardzo wzruszające dla mnie, że tak jest, bo tego się nie spodziewałam totalnie i też wychodzę z tego po prostu silniejsza.
To jest mega ważne. Czy Program wpłynął na to twoje życie prywatne w jakiś sposób? Na relacje może z rodziną, czy z przyjaciółmi, czy z bliskimi?
Oczywiście, że wpłynął. Jakby tutaj zaczyna się też takie tempo pracy, zmiana totalnie życia o 180 stopni, wszystkiego jakby spędzania czasu, tego, co robię na co dzień, więc tak, wpłynął na życie prywatne. Niekoniecznie pozytywnie, bardziej tutaj w tej negatywnej kwestii.
Mhm. No tak, czasami są relacje, które nie wytrzymują takiej presji.
Tak. Mhm. <laughs> Szczególnie właśnie, kiedy jest taka potężna zmiana i niektórych rzeczy po prostu się nie da, żeby zostało tak, jak było, no nie?
Mhm. Wiem coś o tym. Ja na przykład ze Świeżym mam taką sytuację, że super, że on dołączył, ale obawiam się, że gdyby nie dołączył ze mną do GenZie, to nasza relacja by tego nie wytrzymała, więc nie dziwię się, że niektórzy po prostu nie nadążają.
Mhm.
Dobra, zostawiam te ciężkie pytania za nami.
Mhm. <laughs> Tak.
Przed nami jeszcze pytania o nową rzeczywistość, o tą przyszłość, o to, że będziecie mieszkać ze sobą w 7 osób w domu GenZie, ale zanim przejdziemy do tego, to chciałabym cię zaprosić do segmentu czekoladkowego.
Mhm.
Czas na czekoladkowego ping-ponga z wykorzystaniem oczywiście pralin ekipy trzech różnych smaków i każdy smak ma swoje znaczenie. Masz, słuchaj, na 9 piłeczek, ale możesz trafić maksymalnie 3 razy.
3 razy. Mhm.
Zachęcam.
Dobra, ja nie celuję jakby w jakieś konkretne, po prostu jak wpadnie, to będzie.
Oby trafić cokolwiek.
Mogę sobie odsunąć, Hania?
Jasne.
Dobra, proszę, traf coś, cokolwiek.
O, blisko było stówki.
Prawie! Dobra, to już wiem, że muszę troszkę mocniej.
No kurde!
Co jest?
Wszyscy ogólnie mnie ostatnio oskamowują i zgarniają hajs, więc oczywiście stówka dla ciebie.
Super, bardzo dziękuję, ale fajnie, fajne rozpoczęcie.
Próbujemy.
Dobra, w zielonych na bazylię.
Mam nadzieję, że trafisz na bazylię, wiesz?
O, ciekawa jestem. W sumie nie trafiłam nigdy.
Guma balonowa.
Więc może to jest bazylia?
To jest bazylia.
Ej, ale nawet niezłe.
<laughs> Lecimy dalej.
Nawet smakuje mi ta bazylia. A, chciałam.
A tylko mi w tą stówkę kolejną celuj.
No właśnie tam celuję teraz, także...
Jest! Ha!
Co tam jest?
Mamy to, kochana, pomarańczowe praliny, <laughs> czyli pytanie.
Czyli? Ciężkie pytanie.
Tak jest. I mam dla ciebie, kochana, przygotowane takie jedno pytanko.
Ojej.
Otóż, kto z twoje 5 minut ci jakoś podpadł? Z kim totalnie nie złapałaś vibe?
Wydaje mi się, wiesz co, że w pierwszym etapie był to Łukasz, że z nim było faktycznie tak, że on miał jakiś raz nieuzasadniony problem do mnie. Ja w ogóle też nie rozumiałam tej sytuacji za bardzo. I gdzieś tam jak to wyjaśnialiśmy rozmawiając, to on nadal w sumie nie wiedział chyba za bardzo jakby i ja też nie rozumiałam, o co on ma ten problem.
Serio?
Tak więc wydaje mi się, że gdzieś tam z nim, ja z nim też mieszkałam w pokoju i może to też, nie wiem, kwestia tego, ale tak, no to była taka jedyna osoba gdzieś tam, która mi podpadła.
Okej, masz ostatnie trafienie, ale prób jeszcze sporo, więc myślę, że wykorzystasz.
Celuję w stóweczkę.
Ajaj, blisko.
Aha.
Co?
Jest kolejne pytanko. To już była twoja ogólnie ostatnia możliwość i pomarańczowe praliny pytanie.
Mhm. Dobra, czyli kolejne ciężkie pytanie dla mnie.
Jest, ale nie pamiętam go, więc muszę sobie przypomnieć. <laughs> Mam takie jedno pytanko, dosyć ogólne.
Mhm.
Otóż od którego polskiego influencera bije według ciebie taki negatywny vibe?
<laughs> O <laughs> to początek mojej kariery, a to już takie kontrowersje. W sumie powiedziałabym, że może chłopaki tam od Xayoo Industries, tak mi się wydaje. Nie miałam okazji ich poznać nigdy na żywo, też nie wiem, jakimi są ludźmi prywatnie, ale gdzieś tam w internecie takie wrażenie na mnie zrobili, przez co właśnie też nawet jak komentowali twoje 5 minut, jak też nie dają szansy tym osobom, powiedzmy, jakby się poznać bardziej, tylko od razu gdzieś tam negatywnie oceniają, więc być może też po prostu nie mój vibe, nie mój humor, ale taka jest moja odpowiedź.
Aha. Taki po prostu jest vibe.
Wydaje mi się, że może jakbym ich poznała prywatnie, to też by było inaczej, ale na ten moment taka moja odpowiedź.
Myślę, że też cały Twitch przyjmuje gdzieś tam postać. Na Twitchu chce się krwi, po prostu chce się jadki i tych negatywnych właśnie komentarzy.
Mhm, tak.
No ale przez to po prostu taki jest ich odbiór.
Mhm, tak.
Więc ja się totalnie nie dziwię tej odpowiedzi. Poszło ci bardzo dobrze. Cieszę się, że trafiłaś na tyle pytań, bo chciałam ci je bardzo zadać.
Mhm.
A teraz zapraszam z powrotem na kanapę. Dobra, kochana, wracamy do rozmowy. Mam do ciebie tutaj jeszcze parę ciekawych pytań. Chciałabym zacząć ten kolejny segment rozmowy od pytania takiego, które myślę widzów bardzo nurtuje, bo od kiedy dostałaś diamentowy bilet, było cię mniej na odcinkach.
Mhm. Mhm.
Czym to było wywołane?
Powiem ci, że sama się zastanawiam nad tym. Nawet oglądając te odcinki, ja mam wrażenie, że dużo więcej się działo, a to nie było po prostu pokazywane.
Mhm.
I teraz nie wiem, czy też to może jest jakiś celowy zabieg Karola, że on ma na to jakiś plan. Tego nikt w sumie nie wie. Ale też to zauważyłam, bo ja po prostu pamiętam te sytuacje, które były nagrywane, że większość rzeczy po prostu nie była opublikowana i faktycznie tak było, że było mnie mniej na odcinkach i też nie dziwię się ludziom właśnie, że gdzieś tam pisali, że kurczę, jej jest tak mało, że jej prawie nie ma na tych odcinkach.
Mhm.
Ja troszkę to inaczej pamiętam, więc ciekawe tutaj, czy Karol ma jakiś plan.
Mhm. Tak. Ludzie nie rozumieli twojego fenomenu przez jakiś czas, że ale co ta Julita w ogóle zrobiła, jej w ogóle nie było na tym odcinku.
Mhm, mhm. Tak.
I ja miałam takie, że widząc przecież to, jak wy pracowaliście, to jaka ty jesteś właśnie, miałam takie, kurczę, gdyby oni tam byli, to by wiedzieli.
Mhm.
<laughs>
No to powiem ci, że mi też było tak, że oglądałam te odcinki i mówię, kurde, tutaj robiłam to, tutaj robiłam to, a na przykład tego nie było, nie? Więc no ciekawa jestem.
Ale możliwe, że to było też wywołane tym, że Karol chciał dać też przestrzeń innym uczestnikom. W tym wszystkim jest jakiś plan. Teraz będziecie, słuchajcie, mieszkali w domu GenZie w 7 osób.
Mhm.
To jest dużo osób, ale też duży dom.
Dużo osób. Bardzo, bardzo duży dom.
Fajny dom, ładny dom. Jak się zapatrujesz na tę sytuację, że teraz będziecie tak mieszkać w takiej swojej community?
Powiem ci, że ja zawsze śledziłam bardzo wszystkie ekipy, tak samo ekipę jak było Daily, jeszcze Karol robił Daily, śledziłam od początku i dla mnie to było coś takiego, że mówię, fajnie by było w czymś takim być, nie? Że zawsze mnie gdzieś tam ciągnęło do takich rzeczy, że ja lubiłam to oglądać, więc ja w ogóle mega jestem tak pozytywnie nastawiona co do tego, bo ja bardzo lubię przebywać z ludźmi, więc mi to nie przeszkadza, mimo że jestem jedynaczką i całe życie mieszkałam właśnie z mamą gdzieś tam w małym mieszkaniu, To ja się bardzo cieszę, że sobie schodzę na dół rano i zawsze ktoś jest, ktoś sobie je śniadanie i tak naprawdę to się dopiero zaczyna, więc ciężko mi też powiedzieć, ale raczej wszyscy jesteśmy tak bardzo pozytywnie nastawieni.
O! Tak.
Nie wiem, jak było u was też w GenZe na samym początku. Nie umiemy spędzać tam czasu samemu, że u nas jest coś takiego, że nikt nie siedzi w pokoju, tylko każdy siedzi albo na dole, tam gdzie jest właśnie ten chill room, gdzie jest bilard, albo siedzimy w salonie i na przykład siedzimy do późnej nocy i ciężko nam się rozstać. Po prostu ciężko nam powiedzieć sobie, okej, jest późno, idziemy teraz spać, tylko siedzimy zawsze do końca, żeby po prostu ten czas spędzać, bo się tak cieszymy tym wszystkim.
Piękna sprawa. To my już GenZe jesteśmy dziady po prostu.
<laughs>
Wszyscy chcą spać, bo jesteśmy zmęczeni, mamy nagrywki na następny <laughs> dzień. Też mamy takie dni, że nie możemy się rozstać, nie możemy się nagadać, zwłaszcza teraz już po daily, gdzie nie mieszkamy razem. Jak już się spotykamy na nagrywki, to gadamy, gadamy.
Trzeba wszystko nadrobić, nie?
Tak, trzeba nadrobić.
Co się u kogo dzieje, co tutaj.
Ploteczki, oczywiście. A nie obawiasz się kłótni?
Hej.
Jakichś takich, wiesz, zgrzytów między różnymi bardzo charakternymi osobowościami?
Wiesz co, my tak naprawdę nie mieszkamy ze sobą jakoś długo, ale gdzieś tam już mieliśmy takie pierwsze swoje spotkanie, gdzie ustalaliśmy pewne rzeczy. Też jeżeli ktoś ma jakiś tam problem co do mieszkania, powiedzmy, że ktoś bierze czyjeś jedzenie albo bierze czyjeś kosmetyki, to od razu sobie, tak, z rzeczami do prania.
O, z tym będzie problem. <laughs> O, to największy.
To od razu, wiesz, sobie usiedliśmy, powiedzieliśmy, gdzieś tam wyjaśniliśmy pewne kwestie, co kto chce, co komu nie pasuje jakby i wtedy już było w miarę w porządku. Wydaje mi się, że ważne jest, żeby po prostu porozmawiać o tym wszystkim, nie? I jakoś się dogadać i też przede wszystkim nauczyć się żyć ze sobą.
Ale ja wam trochę zazdroszczę. Trochę za tym tęsknię.
Trochę się nie dziwię.
Trochę wam zazdroszczę.
<laughs>
Może jakiś tam pokoik mały dla mnie może wydostać.
Ja mam dwuosobowe łóżko, Hania, to takie księżniczkowe.
<laughs> Wskoczę. Słuchaj, jesteś już po pierwszych nagrywkach na GenZe. Jak wrażenia?
Oho. Po tylu miesiącach znowu gdzieś tam oswoić się z tą kamerą. My bardzo z Oliwierem, pamiętam, przed tym chrztem wieczorem siedzieliśmy razem do późna i tak się stresowaliśmy, bo już tak kurczę, tyle czasu już nie było nagrywek i nagle tutaj chrzest i to wiesz, chrzest na kanał GenZe, gdzie to jest dla nas naprawdę coś wielkiego.
Ojej.
To wy możecie sobie tego nie wyobrażać, ale dla nas to jest coś takiego, że kurde, my jutro nagrywamy na GenZe. To były takie pierwsze nagrywki, które nie były programem, czyli to się, wiesz, to jest tak naprawdę ogromna różnica.
Mhm.
Bardzo fajnie mi się z Oliwierem współpracowało. My mamy też taką śmieszną relację, że między nami jest bardzo duża różnica wieku, bo on był najmłodszym uczestnikiem w Twoje 5 minut, a ja byłam praktycznie najstarszą uczestniczką, więc nas dzieli 5 lat i mamy taką troszkę relację, że ja czasami tam mu w różnych rzeczach pomagam, jak zrobić pranie, uczę go jakichś rzeczy.
Mhm. Ojej. Fajna jest taka siostrzano-braterska relacja.
Tak, mhm. Tak, ja właśnie się czuję jak starsza siostra, że często się czuję po prostu odpowiedzialna za niego. I teraz nawet jak był ten chrzest, to ja zawsze przychodziłam rano, mówię: Oliwier, dawaj, mówię nagrywki, on tak o, wstaje, wiesz, zaspany. Tak.
A co było dla ciebie najtrudniejszym zadaniem z chrztu?
Z tą nocą, to oboje mieliśmy problem z tą nocą, bo w ogóle to jest jakaś totalnie śmieszna sytuacja, że my jechaliśmy razem autem, już ja wiedziałam, co się kroi, bo mówię tak, okej, jest ciemno, jedziemy po kolejne zadanie, mówię, to musi być noc.
Mm.
No i tak się nakręcaliśmy z Oliwierem W aucie i mówimy, nie ma szans, że my spędzimy gdzieś noc w czymś, co jest albo opuszczone, albo powiedzmy, że straszy i tak dalej.
Nawiedzone!
Tak, bo my o tym w ogóle już rozmawialiśmy w Twoje 5 minut w listopadzie.
<laughs>
Już o takiej sytuacji w ogóle rozmawialiśmy, że gdzieś tam się boimy takich rzeczy. A tu przychodzimy do domu i okazuje się, że u nas w opuszczonym domu. I to nas faktycznie przerosło. Jeszcze szczególnie, że to była nasza dwójka i my wiedzieliśmy, że będziemy się nakręcać. Więc fajnie, że też poszliście gdzieś tam nam na rękę i udało się to zrealizować w inny sposób.
Tak. Wiesz, mi w ogóle było tak ciężko wymyślać te zadania na chrzest. Ja sobie myślę, nie no takie bubusie, nie róbmy im tego, nie każmy im spędzać nocy w tym <laughs> nawiedzonym domu.
A świeży na przykład, jak Oli miał bóle porodowe, to tak, dawaj więcej jeszcze, jeszcze więcej, więc on tam...
A świeży to się cieszył. Świeży to się cieszył, bo on to przeszedł, więc teraz mógł się, wiesz...
Mhm. On chciał też, żeby ktoś też to inny przeszedł.
Wspomniałaś tutaj, że byłaś takim widzem ekipy czy Gen Z, że tak śledziłaś nas i powiedz, czy jakaś osoba z ekipy czy Gen Z była dla ciebie takim autorytetem, czy kimś się inspirujesz?
Mhm. Ja mam zdjęcie z Karolem z 2019 roku i ostatnio właśnie też jak od razu przyszłam do programu, to Karolowi to pokazałam i mówię, kurczę, jakie to jest w ogóle zbieg okoliczności, no nie?
Wiedziałam je!
Że gdzieś tam kiedyś się spotkaliśmy, ja byłam faktycznie takim zaangażowanym widzem, a tutaj nagle ja z nim współpracuję, ja z nim rozmawiam. Ciężko strasznie jest przejść tą barierę między tym, że jesteś widzem, gdzieś tam fanem, teraz już współpracownikiem, nie? Że jakby ciężko przekroczyć ten dystans taki między tym.
Mhm.
Wydaje mi się, że Karol, wiadomo, że on był takim autorytetem bardzo dużym, ale też Werka. Werka właśnie mi się kojarzyła zawsze z taką bardzo ciepłą osobą, taką, że jakby się coś działo, to zawsze do niej można iść. No i to są tacy rodzice tego wszystkiego, nie? Tak można powiedzieć. Też fajna sytuacja, że właśnie my kiedyś tam miałyśmy się okazję poznać i teraz razem znowu współpracujemy, że gdzieś tam nasze drogi, wiesz, tutaj się złączyły, później się rozeszły, a tutaj znowu współpracujemy razem, więc to jest bardzo fajne.
Ty dajesz taką pozytywną energię, że ja też już bolą mnie policzki od uśmiechania.
Ja już nie mogę, Hania.
No właśnie, chciałabym porozmawiać o twojej przyszłości, o twoich planach na przyszłość.
Przyszłości. Mhm.
W jakim kierunku chcesz poprowadzić tą swoją karierę?
O kurczę, to jest w sumie ciężkie pytanie tak na początku, bo wydaje mi się, że to też się bardzo zmienia, jak się też uczysz nowych rzeczy, jak też widzisz gdzieś tam tą niszę, w którą możesz uderzyć. I ciężko mi powiedzieć jest na ten moment. Ja na pewno bym chciała, wiesz, robić coś takiego, z czym gdzieś tam mój zawód, powiedzmy, jest związany, czyli albo makijaż, albo właśnie jakieś stylizacje, bo też bardzo się odnajduję w takich kwestiach. I bardzo lubię kreatywne rzeczy, właśnie typu malowanie, jakieś tworzenie różnych rzeczy.
Mhm.
Co do tego, jak chcę poprowadzić dalej moją przyszłość, to ciężko mi powiedzieć. Może się to jakoś, wiesz, wyklaruje samoczynnie, ale na razie chcę się po prostu oddać w 100% projektowi i zobaczymy, co będzie dalej.
Mhm. Fajnie. Mi się wydaje, że ty jesteś taką troszkę też podróżniczką.
Bardzo, no.
Taki obywatel świata, że lubisz jednak te podróże. Jak to u ciebie wygląda?
Powiem tak, podróże chyba są u mnie na pierwszym miejscu i ja Teraz był taki moment, że właśnie jak już sobie zaczęłam pracę, gdzieś tam zaczęłam zarabiać pierwsze pieniądze, to autentycznie ja z każdej pensji wszystkie pieniądze, które mi zostały, zawsze przeznaczałam na podróże. Po najniższych kosztach zawsze starałam się wszystko ogarnąć i ja to kocham po prostu. Ja jak jestem w innym kraju, to się czuję tak naprawdę, że żyję, wiesz, że mam takie wtedy szczęście w ogóle, mówię, kurczę, mówię, tak to można żyć.
Mhm.
I też umiem bardzo tanio podróżować, co jest też ważne. I też dużo ludzi zawsze mnie pytało właśnie, że hej, jak ty to robisz, że na przykład odwiedzasz jedno państwo w miesiącu, a właśnie ludzie też nie wiedzą, że można naprawdę bardzo tanio to zrobić.
A czy niedługo może zobaczymy cię w jakimś podróżniczym kontencie?
Fajnie. Tak, właśnie fajne jest to, że gdzieś tam w ostatnim odcinku Twoje 5 minut ja miałam okazję współpracować głównie z Przemkiem i gdzieś tam też złapaliśmy taki spoko vibe ze sobą i nagraliśmy już razem serię nawet, taką podróżniczą, gdzie pojechaliśmy do Portugalii.
Super.
Ona już jest na YouTubie, chyba.
Pierwszy odcinek już można chyba zobaczyć u Przemka.
Tak.
No ja już znam parę inside'ów i po prostu jesteś szalona.
<laughs> Ale bardzo się cieszę, bo też się bardzo odnajduję właśnie w takim gdzieś tam lubię podróżować stopem, lubię, wiesz, spać pod namiotami.
Tyle mam do powiedzenia. <laughs>
Mimo że to w ogóle była moja pierwsza podróż stopem, to super doświadczenie.
Mam na ciebie ostatnie pytanie.
Dobra.
Przebrnęłaś. No i moje ostatnie pytanie to, co byś powiedziała sobie z przyszłości?
Co bym mogła powiedzieć sobie z przyszłości, to też jest to ważne, nie? Żeby się nie odkleić, żeby gdzieś się tam nie zatracić w tych swoich wartościach, w tym, kim się było gdzieś tam wcześniej i to jest na pewno ważne, ale też, żeby być sobą cały czas, żeby w ogóle też się nie poddawać i żeby te wszystkie negatywne komentarze też nie wpływały na mnie jakoś źle, tylko żeby po prostu lecieć po swoje.
No. Przebrnęłyśmy przez wszystkie pytania.
Było bardzo miło i było bardzo szybko, faktycznie.
<laughs> Ale to na szczęście jeszcze nie koniec, bo przed nami mój ulubiony segment, czyli Koło Fortuny.
Bardzo... Mhm.
Julita, przed tobą Koło Fortuny, czyli segment, w którym losujesz influencera, o którym sobie tutaj zaraz pogadamy, a zakręcę.
Dobra, czyli to, co GenZie lubi najbardziej, kręcenie kołem fortuny.
Yes! Ale masz parę w łapie, no.
Właśnie chciałam jakoś tak lekko zrobić, nie wiem.
Wiesz ty co. <laughs>
O, proszę bardzo, wujek Łuki. To jest ogólnie bardzo pozytywne zaskoczenie na żywo, bo on był takim postrachem, wiesz, jak to było zmontowane, to on był właśnie takim postrachem, a gdzieś tam na żywo jest to naprawdę bardzo dobra i taka bardzo ciepła osoba. I ja mega z nim też złapałam taki vibe fajny, że czuję się taka zaopiekowana przez niego i że gdzieś tam on w wielu rzeczach nam pomaga.
Ale przestań, nie wkurzył cię ani razu. Mnie czasami wkurza.
Kurczę, właśnie powiem ci, że nie wiem, czy były takie sytuacje też, bo chyba nie było w ogóle takich, żeby coś mi tam, no ewentualnie na panelu, ale tutaj oddzielam gdzieś tam wujka Łukiego z panelu, a wujka Łukiego prywatnie i naprawdę mogłabym powiedzieć, że super osoba, wspaniały człowiek.
Pozytywne zaskoczenie.
Pozytywne zaskoczenie, tak, zdecydowanie.
No dobra, ja na wujasa też nie chcę dużo gadać tutaj, więc git, ta odpowiedź mnie bardzo satysfakcjonuje. W sumie liczyłam, że wylosujesz Polę, tak szczerze mówiąc, tak miałam małą nadzieję.
Właśnie z Polą w sumie jest bardzo ciekawa sytuacja, bo ja z Polą w programie nie miałam aż takiego bliskiego kontaktu. My gdzieś tam nie złapałyśmy od razu takiego vibe'u, ale tutaj co mogę powiedzieć o Poli, to to, że ona bardzo zyskuje na bliższym poznaniu. Od razu po programie złapałyśmy za to najlepszy kontakt. My spędzałyśmy każdy dzień razem, spałyśmy u siebie, się bardzo wspierałyśmy w tym czasie, kiedy nie mieliśmy za dużo do roboty i czekaliśmy na ten publik.
Więc to jest właśnie fajne, że jest taka bardzo różnica, nie? Jest ten kontrast, że w programie nie miałyśmy tego kontaktu, a później on był ze wszystkich, wydaje mi się, najlepszy.
Fajnie, zaskakujące.
Więc ogólnie love you, Pola.
Słuchaj, Julitka, ja Ci bardzo dziękuję za wzięcie udziału oczywiście w HiTalk. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Mam dla Ciebie również prezent, który wręczę Ci w trochę innej scenerii, ponieważ nie zdążył nam dojść, ale no więc zobaczcie koniecznie, jaki prezent przygotowałam dla Julitki już teraz.
Ale fajnie.
Widzowie, mamy 3 kwietnia, czyli dosłownie no, dzisiaj, za chwilę wlatuje odcinek, a ja do ostatniej chwili czekałam, aż przyjdzie prezent, który zamówiłam dla Julity. Niestety nie przyszedł, ale przygotowałam jej coś własnoręcznie od siebie, a oczywiście to, co zamówiłam, zobaczcie na shortcie albo u mnie na Instagramie, więc koniecznie zapraszam na Insta, no i zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić shortsów. No i wołam Julitkę i daję jej prezent. Myślę, że jej się spodoba. Kochana, oficjalnie dziękuję Ci za wystąpienie w odcinku i tutaj prezent ode mnie.
To jest awatar! Ale Hania, naprawdę?
Sama malowałam! Tak.
Ale piękny! Ej, przepiękny!
Cieszę się, że Ci się podoba. Mam nadzieję, że zawiśnie w pokoju.
Ja za nie mówiłam, bo aż, wiesz, to jest taki wzruszający moment. Przepiękny, zobaczcie na to. Piękny, dziękuję ci bardzo, tym bardziej, że właśnie takie prezenty, wiesz, które są gdzieś tam przygotowywane, są najbardziej wzruszające i naprawdę jestem in shock.
Nie ma sprawy.
Piękne.
No i wracając, z Wami widzowie widzimy się za tydzień o 17:00. Pa, pa!
Cześć!
Dzięki wielkie.